Dzień dobry widzowie, dzień dobry widzowie. Dzisiaj będziemy grać w grę Simulator polowania na skarby. I to jest ogólnie, wiem, że mnie pierwszy raz widzicie, bo to jest mój pierwszy raz nagrywany odcinek. Pierwszy raz nagrywam, to jest mój pierwszy odcinek, ludzie, więc no cieszę się, że zacznę nagrywać. I mam nadzieję, że będziecie mnie lajkować, subskrybować i no i pisać komentarze. Tak, właśnie. I więc nie, przepraszam, że tak cały czas mówię o siebie, ale to jest mój pierwszy <laughs> odcinek i wiecie, czuję się nieswojo, tak powiem. Czuję się nieswojo, bo to jest mój pierwszy odcinek i nie wiem, czy wam się spodoba ta seria z Robloxa, czy wam się nie spodoba, czy nie zacznę nagrywać Minecrafta. Na razie będzie jeden kanał z Minecrafta i z Robloxa, a może kiedyś pomyślimy, czy by to był dwa kanały odrębne, jak na przykład bardzo popularny twórca filmików jak Wojan, to ma odrębny kanał i może kiedyś tak nawet zrobię, ale dzisiaj nie ma takiej potrzeby. Ale jak widzicie, ta gra jest super, dlatego że macie ile ja mam już kasy w ogóle, więc według mnie się opłaca w te torebki inwestować. Ej, przez te 3000? Hopy. Hopy, to ja myślałem, że to... Tak, chcę to kupić. Dobra, mamy jeszcze 2 tysiaki, więc jeszcze bym sobie kupił narzędzia. Bo za 8000 to nie stać nas, nie stać nas. Ej, w ogóle da się coś tu za Robuxy kupić? No da się. Dobra, więc kupujemy sobie to i kupimy sobie tę łopatę, więc kupujemy za 50 Robuxów. Leci na Robloxa. Mamy 8, więc teraz kupimy to. A, jeszcze mamy nie 800, dobra, dobra, to jedziemy. Jedziemy, tu był, widziałem jakąś taką dziurę. Ej, dlaczego się, a mogę się tak, <laughs> sorry was za, co tu? Piasek! Co? What? What? Tu mi Wi-Fi nie działa prawie. Hopie, ja chyba muszę sobie odrodzenie zrobić, bo to...
To jest jakaś masakra. W ogóle, dlaczego to tak dużo? Co to jest wyspa VIP? No i co? Chłopie, 400 robuxów! Oni powariowali, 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 powariowali! Ej, to jest piasek po 5. Nie, nie, no, znów mnie przeniosło, znów mnie tu przeniosło, ja się chcę. A co on mi pisze hi? Gościu, co ty mi piszesz hi? A to jest 1000 robuxów, no ja myślałem, że to wiesz, mogę nie chcę do dziury żadnej, ja chcę tylko tutaj. Ja nie mogę, już masakra. Masakra, masakra, masakrunia, krunia, masakrunia, masakrunia. W ogóle patrzcie, jakiego ja mam skina. Patrzcie, jakiego ja mam skina. Dobra, więc kopiemy, kopiemy. Dobra, kopiemy. Mogę już przejść, żeby kupić tą lepszą łopatę? Nie no, jeszcze nie. Ty gościu pisze on jakby kopie lewitując. Ja nie mogę, ludzie są dziwni. Sami. Nie. Bo on tak robi. Ej, ja mam 200 baków. O ja. Tuż to ja nie wiedział, że to takie. Ej, skrzynię mam. Dawaj. Nie wiem, dlaczego chciałem powiedzieć, jak sklorujesz na YouTubie shortsy. Tak chciałem powiedzieć. Nie wiem. Nie wiem, co mnie do tego skłoniło, żeby to powiedzieć, ale nie wiem. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć, czy spodobała mi się ta seria i polecam jeszcze do zasubskrybowania mnie, żebyście mnie zasubskrybowali. I jeszcze żebyście pisali dużo komentarzy i żebyście mnie lajkowali. Polecam, bo naprawdę warto, bo będę wrzucał tu fajne treści na temat Robloxa albo Minecrafta. Musicie mi napisać w komentarzu jakby co wolicie. Czy wolicie YouTube? Fu, jakiego YouTube'a, co ja gadam ludziom? Czy wolicie Minecrafta czy Robloxa? No ja powiem, że ja wolę Robloxa, ale to wasze zdanie. Wasze zdanie. No ja to robię dla was. Dla was ja to robię, więc wiesz, no wasze zdanie. Ej, no co ja mam tak kamerę przybliżoną? Proszę was. Proszę was. Nie no. Ej. Ej, ludzie, co się dzieje? Ej, dlaczego ja mam... Ludzie. Ludzie. Wolałbym chyba już sprzedać, bo dziwnie się zachowuje mój ten. A torebki mogę? Nie, no spoko, za 13 tysięcy. Nie, spoko. Co ty? Wiesz, że to są się... Powiem wam, że się chyba nie opłaca. Dlaczego ja to zrobiłem? Dlaczego ja to zrobiłem? Dlaczego ja to zrobiłem? Ale jakoś zrobiłem. Dlaczego ja to zrobiłem? Ej, ale co to jest handel? A bo ja mam... Ej, handel. Ej. Tak będę oczekiwać, że to... Ej, co to jest? Ty! Ej, ja nie mam nic. Ja nie mam nic. Ja nie mam nic. A, bo oni mają znalezione rzeczy. O ja. W ogóle ile ja już nagrywam? 7 minut! Jest! Tylko będzie jeszcze będzie do maksa, czyli na tym, bo ja nagrywam na Microsoft Claim, czy nie wiem, jak to się wypowiada. Microsoft Claim, nazwijmy to. I ja jeszcze mam już 7 minut nagrywki, więc jeszcze parę, bo mam do 30 limit. To taki jest dla wszystkich, no ja nie wiem dlaczego. Tylko jeszcze mam, znalazłem jakiś wel, jakiś wel i na nim można aż godziny nagrywać, więc to jest duży plus. Chłopie, ja tak z bomby dostałem 1000? Bo z bomby dostałem 1000. Rozumiem? Ile tu jest skarbów? Trochę tu jest fizyka jak z Minecrafta, że to nie spada, ale dobra. Niech im będzie. Ej, ja myślałem, że to jakaś dziura jest. Nie ma dziury. Tylko mi się przewidziało. Mnie jeszcze plecy bardzo bolą. Ej, to jest jakaś rupinowa skrzynia. To fizyka mnie wkurza. 7000? Ale tak 7000 naprawdę? Czy oni tylko podkładają, jak te robuxy udawane, co oni tam wpisują w tym i to się wyświetla. Ojojoj, ile masz robuxów? A tak naprawdę, no, ma zero. Tak w ogóle Jeszcze możecie mi podać prezent na przykład i na przykład kartę, kodzik do Robuxy do Robloxa, bo nie dajecie mi na, nie dajecie mi, proszę nie dawajcie mi na Robloxa Premium, bo ja już mam Robloxa Premium wykupionego, więc nie potrzeba mi Robloxa Premium, tylko po prostu Robuxów, bo mam ich mało. Tylko w ogóle jeszcze będę chciał stworzyć grę, żeby trochę też zarobić, please donate. Patrz, chłopie, jaki oni mają. Chłopie, on na jeden to niszczy. Chłopie, to jest real. Czego to jest? To chłopie, daj mi poniszczyć, ja jestem. Poniszczyć. O, daj mi poniszczyć, bo ja się z tobą, to ja widzę, że się nie dogadam. On już poleciał. On już. Gdzie oni już polecieli? A ja chcę poobserwować, co on robi. Chcę poobserwować. Zimno mi jest w nogi. Zimno mi jest w nogi, ludzie, rozumiecie to? Są przepustki. To chyba te Game Passy. Chłopcy. Oni zwariowali, ja mam 200 Robuxów płacić. Ale moje... To jest saldo po tej transakcji nieśnie? O jeden Robux mniej, chłopie. Ej, to jest ten głęboki piasek. Mogę sobie tutaj... Sprzedaj. Ja mogę sobie już nową tą łopatę kupić. Nie, he, he, he. Nie. On chce coś za darmo. Nie. Ja mu napiszę nie. No! No, please, no! <laughs> Dobra scena z The Office. Chyba każdy zna tą scenę z The Office. Piękna. Tak. Tak? No. Opa. No. Mamy. Mamy. Mamy to. Ej, nie, no znów tu spadłem. Dlaczego? Ale nie kop, nie kop, nie kop, nie kop, nie kop, nie kop. Ej. Nie, zlagował mi się Roblox. Ludzie, poczekajcie, bo mi się zlagował Roblox. Roblox mi się zlagował. Roblox mi się zlagował, poczekajcie, ja muszę po początku ten. Bo chyba za daleko poszłem. Co to jest Python? Ile to kosztuje? 500! Powariowali. I tak w piątek dostałem 400 Robuxów, więc to jest dobre. Się cieszę. Ja się cieszę!
Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Kopiemy, kopiemy, kopiemy piaseczek. Kopiemy piaseczek. To chyba będzie trwało. Ile to już trwa? W ogóle? Nie no, Wikipedia mi się odpaliła, ludzie. Wikipedia się odpaliła. Już 12 minut, więc jeszcze dobijmy do 20 i kończymy. Będę pilnować, czy dobijmy do 20, bo ja chcę 20 dawać. Dobra. Sorry, że się nie odzywam, tylko staram się na kopanie tych bloczków dziwnych. Ej, nie, znaczy... Chłopie mi Wi-Fi... Ludzie. Ludzie. Nie, ej, ja chcę tak z ciekawości, ale to nie jest normalne. Nie, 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 nie. Takich rzeczy to my raczej nie robimy, bo to jest zbyt porąbane, ludzie. Zbyt, zbyt teraz porąbane. Żeby takie rzeczy robić. Ej, co to jest z tym interfejs? No. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Komedyjna. To jest interfejs. Interfejs. I co teraz? I co ja mam zrobić? Bo nie wiem. Dobra, nie wiem, co ja mam zrobić. Niech już tak będzie. Co to jest ten Twitter? Ej, co to jest? No i co? To jest nieprawidłowy pokój. No wiem, że nieprawidłowy. Ja obserwuję was na Twitterze! Dobra, dla osób, którzy nie zrozumieli, nie obserwuję was na Twitterze. Nie obserwuję was na Twitterze! Tak naprawdę to się nie nazywa Twitter, tylko każdy mówi nim Twitter, bo to się nazywa X. Nie wiem, jak oni przemyśleli, żeby to tak się głupio nazywało, ale dobrze, niech będzie. <clears throat> Czy już jest 20 minut? Czy nie? Ludzie, to by było dzisiaj na tyle. Dzisiaj to by było na tyle, więc do widzenia i pa, pa!